Siezuń sosnowy, nazywany także kozią brodą i szmaciakiem gałęzistym. Grzyb ten swoim wyglądem przypomina gąbkę lub kalafior. Jeszcze kilka lat temu był gatunkiem ściśle chronionym. Zmieniło się to 9 października 2014 roku. Wówczas został wykreślony z listy gatunków grzybów chronionych. Zazwyczaj ma wysokość od 5 do 20 cm i szerokość od 6 do 30 cm. Ciekawostka, w 1711 roku w Turoszowie na Dolnym Śląsku natknięto się na dwa gigantyczne okazy. Większy z nich ważył aż 20 kg i mierzył 2,5 metra. Siezuń sosnowy dobrze sprawdza się w roli dodatku do zup. Można go również usmażyć lub ususzyć. Warto jednak zachować ostrożność, ponieważ grzyb ten jest bardzo delikatny. W smaku można wyczuć orzechowe nuty. Twardzioszek przydrożny. Grzyb ten może wygląda niepozornie na pierwszy rzut oka, jednak jego wpływ na otoczenie może zaskoczyć niejednego grzybiarza. Grzybnia twardzioszka przydrożnego wydziela amoniak, który sprawia, że w miejscu jego występowania trawa obumiera i przybiera niebieskawo-zielony kolor. Określa się je mianem czarcich kół. Twardzioszek przydrożny dobrze nadaje się do suszenia, natomiast jego walory smakowe mogą wzbogacić zupy i sosy. Warto nadmienić, że w kuchni wykorzystuje się tylko kapelusze, ponieważ trzonki są łykowate. W atlasie grzybów z 1909 roku pisano o nim w następujących słowach. Z powodu jego miłego, aromatycznego, przyjemnego smaku zalicza się on do najsmaczniejszych grzybów jadalnych. Lejkowiec dęty, inaczej trąba umarłych. Można na niego natknąć się od sierpnia do listopada. Dziś już mało kto wykorzystuje go w kuchni, jednak dawniej dodawano go do zup, sosów i przygotowywano z niego przyprawy w formie proszku. Nie cieszył się współcześnie popularnością, najpewniej z powodu przeciętnych walorów smakowych oraz faktu, że po jego dodaniu do potrawy ciemnieją. Nie inaczej jest też z samym grzybem. Stare okazy robią się niemal całkowicie czarne. Aktualnie coraz rzadziej występuje w Polsce, w związku z tym lepiej zostawić go w spokoju i rozglądać się za innymi grzybami. Dzieżka pomarańczowa. Na dzieżkę pomarańczową można natknąć się niemal w każdym rejonie świata. Zarodniki pojawiają się od późnego lata, a znikają z leśnych ściółek jesienią. Mimo swojego fantazyjnego wyglądu jest on pozbawiony smaku. Nawet jego aromat ujawnia się dopiero po rozdrobieniu grzyba. Nie zmienia to jednak faktu, że uznawany jest za gatunek jadalny i wykorzystuje się go do dekorowania potraw. Czernidłak kołpakowaty. Grzyb ten pospolicie występuje niemal na całym świecie. Często można natknąć się na niego w polskich lasach. Wyglądem nieco przypomina pieczarkę, jednak wyróżnia go pewna osobliwa cecha. Mianowicie kapelusze dojrzałych okazów szybko zaczynają ciemnieć i finalnie zmieniają się w czarną ciecz. Czernidłaka kołpakowatego można spotkać od kwietnia do listopada. Jadalne są wyłącznie okazy, które są całkowicie białe. Smak tego niezwykłego grzyba jest bardzo subtelny, w związku z tym lepiej nie łączyć go z mocnymi przyprawami, czosnkiem oraz cebulą. Niektórzy smakosze przyrządzają z kapeluszy czernidłaka kołpakowatego smażone przekąski w cieście piwnym. Oczywiście należy pamiętać, że nigdy nie powinniśmy zbierać grzybów, których nie jesteśmy pewni. Nawet niewielka pomyłka może doprowadzić do poważnych konsekwencji, których lepiej uniknąć.